Z takich fajnych kin pamiętam Kino Skarpa, którego nie ma. Ono było niesamowite, było ogromne. Pamiętam, miało wielki balkon i strasznie było ciasno na tym balkonie. Było ogromne i było fajnie, fajne miało też foyer, jakieś takie było przyjemne.
Pamiętam, że pierwszy raz, kiedy byłam w kinie, miałam siedem lat i byłam z tatą na filmie Jurassic Park. Byliśmy w kinie Moskwa i pamiętam, że to było takie nietypowe kino, teraz już takich nie ma, bo tam siedzenia były, tam były dwa piętra, to było trochę jak w teatrze. I, i, i pamiętam, że ja najbardziej lubiłam, takie, to było dla mnie taka największa nagroda, kiedy trafiły nam się miejsca na tym balkonie, właśnie w pierwszym rzędzie tego balkonu i ja mogłam wtedy się tak opierać rączkami o tą barierkę i sobie tak kładłam brodę na rączkach i właśnie zza tej barierki oglądałam ten film.
Kino mieściło się przy ulicy Bysławskiej, obecnie tam są banki. Kino było w budynku, w którym była również straż pożarna i posiadało taką salę z fotelami skrzypiącymi, drewnianymi. Ekran z lewej strony, były dwa wejścia od Bysławskiej przez taki korytarz. Najpierw się wchodziło do kina, później korytarz był i były dwa wejścia bliżej, bliżej ekranu i, i tam, gdzie była, gdzie był projektor.
Moje najwcześniejsze wspomnienie o kinie wiąże się z nieistniejącym już kinem Sawa, które mieściło się na Placu Przymierza, z tego co pamiętam. Pamiętam, że przynajmniej raz na dwa miesiące mieliśmy wycieczkę do kina Sawy albo na seans filmowy, albo na przedstawienie, bo kino Sawa miało scenę, podwyższenie i taki układ foteli jak w teatrze, też chyba podwyższony z tego co pamiętam. No i pamiętam też smutek, który towarzyszył nam wszystkim, jak wyburzano kino Sawa.